Cześć, dzisiaj będę mówić o Wenus w Skorpionie. Wprawdzie mówiłam w zeszłym tygodniu, że 4 dni wcześniej Mars przechodzi do Wagi, jednak Wenus jest dużo krócej w znaku Skorpiona, dlatego że już 1 listopada będzie przechodzić do znaku Strzelca, natomiast Mars będzie kilkanaście dni dłużej w znaku Wagi, więc myślę, że w tym wypadku warto, żebyście posłuchali najpierw o Wenus, dlatego że ten tranzyt jest króciutki. Więc co mamy w tym tranzycie? Pierwsza sprawa jest taka, że Wenus na Polskę znajduje się w szóstym domu, w opozycji do Urana. Jest to luźna opozycja, jednak istnieje. Uran znajduje się tutaj w 12. domu, więc jest to układ taki średnio romantyczny, chociaż oczywiście dla osób, których on dotyczy i które mają jakieś romantyczne obiekty związane z romansami, z kwestiami miłosnymi w znaku Byka i w znaku Skorpiona, no to oczywiście w tym okresie może ich trafić piorun sycylijski, choć nie będzie takich perturbacji, jak były w zeszłym roku, kiedy Wenus i Uran również były w opozycji, ale ponieważ i Wenus i Uran wchodziły w retrogradację w tym okresie, to był październik, listopad zeszłego roku, to wtedy te planety zapewniały ludziom dużo więcej wrażeń i ta opozycja była nie tylko w znakach Skorpiona i Byka, ale także w znakach Barana i Wagi. Także tutaj w tym roku będzie spokojniej, chociaż oczywiście jak kogoś trafi, no to tutaj też będzie pewna grupa ludzi, którzy będą mieli tego rodzaju atrakcje i przede wszystkim dotyczy to ludzi, którzy mają jakieś obiekty w pierwszych dekanatach znaku Byka i znaku Skorpiona. Natomiast ponieważ dom szósty, w którym znajduje się Wenus w momencie ingresu do Skorpiona, jest związany z pracą, z trybem życia i ze zdrowiem, to większość ludzi będzie przeżywała ten tranzyt właśnie w tych dziedzinach życia, w tej perspektywie. I dom 12 również związany jest pośrednio z pracą, ale także jest związany z powiedzmy tak zwaną rosyjską ruletką, czy wydarzeniami, które dzieją się jakby gdzieś poza nami, po prostu coś nam się przydarza, sprawami duchowymi, kwestiami takimi jak sny, intuicje, niezwykłe spotkania i tak dalej. Więc myślę, że należy po prostu liczyć się z tym, że nie nad wszystkim panujemy w tym okresie i część rzeczy przychodzi do nas sama, czy chcemy tego, czy nie. Większość z nich na szczęście będzie pozytywna. Myślę, że to jest dobra wiadomość. I to jest najsilniejszy aspekt w sensie takim, że Uran tutaj jest silną planetą. Inne obiekty, z jakimi Wenus jest w jakichś układach, no poza Prozerpiną, która wspiera tutaj ze znaku Barana, a ze znaku Barana tę opozycję, ale powiedzmy, że jest to taki układ bliźniaczy i Prozerpina generalnie stabilizuje wpływ Urana. To może dodaje to trochę pazura do tej opozycji, ale Wenus w Skorpionie sama z siebie i tak ma pazury, więc myślę, że z punktu widzenia zainteresowanych nie będzie to czyniło wielkiej różnicy. Ta luźna koniunkcja rozluźniająca się coraz bardziej Urana i Prozerpiny trwa już tyle czasu, że myślę, że jesteśmy do tego przyzwyczajeni i traktujemy to jako szum w tle, nie coś, co jest jakoś specjalnie wyróżniające. Jeśli coś trwa parę lat, jakiś tranzyt, to po prostu jest to sprawa naturalna, a nie jakiś eksces. Więc to jest po prostu taki układ, gdzie Wenus ma kontakt z planetą dalszą, natomiast inne aspekty Wenus nie są już takie mocne, tak można powiedzieć. Chociaż bardzo interesujący jest tutaj najsilniejszy aspekt, jeśli chodzi o ścisłość, z Chariklo. Chariklo jest w tym momencie w znaku Koziorożca i znajduje się ona w tym horoskopie również się znajduje tam, gdzie jest Pluton, więc jest to także taki pośredni układ Wenus z Plutonem, co oczywiście dodaje jej jeszcze większego pazura, ale mimo wszystko Chariklo jest związana z takimi sprawami jak uzdrawianie, jak leczenie się, jak jakiegoś rodzaju dochodzenie do siebie. I Chariklo jest tutaj z Plutonem w dziewiątym domu, a więc myślę, że bardzo sprzyjające byłoby dla osób, które szczególnie mają jakieś problemy właśnie na tle układu płciowego, albo też na tle kości, ścięgien, wreszcie sprawy związane po prostu z wiekiem. Byłoby bardzo dobrze wyjechać i zażyć rekonwalescencji, albo też po prostu poddawać się różnego rodzaju zabiegom, które co prawda nie są tanie, ale za to sprawiają, że człowiek wraca do dobrego stanu. Więc tutaj w tym horoskopie jest bardzo silny rys zdrowotny, powiedziałabym. I warto z tego korzystać, ponieważ Koziorożec jest znakiem ziemskim, Pluton działa bardzo długofalowo, więc jeśli ktoś w tym czasie, w trakcie tego krótkiego tranzytu dokona jakichś pozytywnych zmian dotyczących trybu życia, kwestii zdrowotnych, właśnie rekonwalescencji, podjęcia pewnych kroków, to będzie miał też z tego powodu długofalowe zyski. I myślę, że tutaj warto zwrócić na to uwagę i w tym wypadku jest to informacja, która jest skierowana bardziej do kobiet, ponieważ Chariklo i Wenus to są obiekty kobiece. Następna sprawa to jest układ Wenus z Marsem. On tutaj ma taką podwójną naturę. Wenus jest w momencie przejścia na początku znaku Skorpiona, a Mars jest na początku znaku Wagi, a więc mamy półkwinkunks, to jest niespecjalnie piękny układ, taki, który sprawia, że no nie do końca ludzie mogą się porozumieć albo się trochę drażnią, więc układy damsko-męskie w tym okresie są tego rodzaju. Ale jednak jednocześnie Wenus i Mars są tutaj w recepcji. Mars jest w znaku Wenus, Wenus jest w znaku Marsa, a więc na głębszym poziomie, mimo tych zewnętrznych irytacji, jest głębsze porozumienie, nie tylko natury seksualnej, ale też takiej natury związkowej, tak? Takiej, że ludzie rzeczywiście mają w sobie podjętą decyzję, że chcą być ze sobą, że mimo tych różnych drażniących rzeczy, które pojawiają się od czasu do czasu i właśnie będą pojawiać się w tym okresie, to chcą ze sobą być. Myślę, że też to jest taki okres, kiedy no, część tych irytacji może wynikać z tego, że właśnie partner nie jest w pełni zdrów albo nie jest w pełni na chodzie i to powoduje różne problemy, więc nie musi to być wyłącznie zdenerwowanie na partnera, ale też zdenerwowanie na sytuację, irytacja tego, że no po prostu nie jest tak, że brakuje tylko ptasiego mleka, tylko brakuje też paru innych rzeczy i trzeba cierpliwie przypominać sobie słowa przysięgi, że nie tylko w zdrowiu, ale również w chorobie, tak? Więc tutaj mogą być też tego rodzaju elementy, jeśli chodzi o sprawy damsko-męskie. I teraz tak, ostatnia rzecz, o jakiej chciałabym powiedzieć, to to, że mamy tutaj taką sytuację, że na Polskę ascendent tego ingresu wypada w byku i ten ascendent wiąże się z społecznym potwierdzaniem różnych rzeczy, społeczną aprobatą różnych rzeczy. Myślę, że w tym okresie bardzo dużo osób, również Polska, która jest swoją drogą bykiem, będzie doświadczać jakiegoś rodzaju aprobaty, akceptacji tego, że wszystko jest w porządku, tego, że jest tak, jak powinno być, no po prostu słów poparcia, jakiegoś rodzaju wsparcia, jakiegoś rodzaju potwierdzania, że wszystko jest w porządku i że nawet nie tylko jest w porządku, ale też jest w jakiś sposób drogocenne albo jest może nie jest doskonałe, ale jest naprawdę zrobione na możliwości, jakie są w danym momencie bardzo dobrze. I powiedziałabym też, że dzieci urodzone w tym okresie, a więc do właśnie 1 listopada, będą mogły się spodziewać tego, że w przyszłości, w ich życiu będą takie, powiedzmy, figury publiczne w danym miejscu, w danej miejscowości, które będą w jakiś sposób je wspierać, które będą w jakiś sposób je chronić. Więc jest to taki dobry moment na to, żeby właśnie się urodzić, jeśli ktoś ma się urodzić, bo będzie miał takie wsparcie, tak, jakiegoś takiego, no, może dobrego wujka albo dobrą ciocię, kogoś, kto będzie o nich pamiętał i kogoś, kto ich będzie dalej wspierał wtedy, kiedy będą żyli. To jest też dobry moment ze względu na ten ascendent, na to, żeby silniej zająć się nauką, zająć się czymś, co człowiek chciałby zbadać, sprawdzić, podnieść swoje kwalifikacje. Tam, gdzie jest ascendent tego horoskopu, tam miał też swój ascendent George Washington, który no, nie tylko był świetnym politykiem, ale także zajmował się nauką z sukcesami. Także jeśli ktoś ma takie ambicje scjentystyczne związane z zdobywaniem jakichś stopni naukowych albo też z odkrywaniem czegoś po prostu, nie z karierą naukową w sensie no właśnie tytułów, ale w sensie zmienienia tego świata, to myślę, że to też jest dobry moment, żeby coś rozpocząć albo wrócić do czegoś, co ma tego rodzaju charakter. Jest jeszcze jedna sprawa związana z tym ascendentem, mianowicie jeśli są osoby, które mają tendencję do popadania w melancholię albo do popadania w stany handry, może nie depresji, ale jakiegoś obniżonego nastroju i to w związku z trybem życia również może nastąpić u osób, które właśnie mają tego rodzaju tendencje. Wenus jest tutaj w szóstym domu, więc nie jest trudno w tym okresie popaść w pracoholizm. Więc to, co bym radziła, to to, żeby znaleźć czas dla siebie, znaleźć czas na swój dom, na swoje hobby, na rzeczy, które są absolutnie prywatne, na swoje własne kapcie, a nie tylko poświęcać się wielkim ideom, czy też właśnie temu, żeby znaleźć aprobatę w jakichś większych grupach, w których dobrze się znajdujemy, w których dobrze się czujemy, ale jednak oprócz tej części publicznej życia powinno się także znaleźć miejsce na część prywatną w tym okresie. I to wszystko na dziś. Dziękuję Wam.